Cieszę się, że Was widzę. To znowu ja, Alicja Majewska. Tutaj opowiadam o projektowaniu wnętrz i tworzeniu przytulnej atmosfery w mieszkaniach i domach. To moje hobby i jednocześnie praca. Jeśli podzielacie moją pasję, subskrybujcie mój kanał i nie żałujcie lajków. A teraz przechodzę bezpośrednio do tematu dzisiejszego odcinka.
Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku zabiorę Was na wirtualną wycieczkę po moim 50-metrowym mieszkaniu w Warszawie. To miejsce jest pełne słońca i kolorów, co sprawia, że czuję się w nim naprawdę dobrze. Pokażę Wam, jak urządziłem każdy kat, jakie inspiracje przyświecały mi podczas aranżacji oraz podzielę się kilkoma praktycznymi wskazówkami. Jak STWORZYC przytulna przestrzeń w mieście. Gotowi na odkrywanie. Zaczynamy! To słoneczne mieszkanie o powierzchni nieco ponad 50 metrów kwadratowych, położone na warszawskim Mokotowie, od razu zachwyciło inwestorów. Parze, która miała tu zamieszkać, zależało na zachowaniu klimatu oraz podkreśleniu zieleni za oknem. O pomoc poprosili Karin Roman ze studia projektowego Pet Art. Po pierwszych spotkaniach, omówieniu preferencji oraz sugestii, przystąpiliśmy do projektu aranżacji poszczególnych pomieszczeń. Układ mieszkania został bez zmian, odpowiadał klientom od początku. Przestrzeń wymagała przerobek instalacji, wyrównania ścian i ogólnego odświeżenia. Udało się też uratować drewniana podłogę, która na początku wpadła inwestorom w oko, mówi Karina Roman. Prosty i jasny salon w stylu inspirowanym vintage. W salonie postawiono na prostotę. Ściany oraz podłoga stały się tłem dla mebli, z których część pochodzi ze wcześniejszego mieszkania inwestorów. Właścicielka planuje także dodać do wnętrza w przyszłości kilka mebli od swojej babci. We wnęce stanęła szafa wykonana na zamówienie z lustrzanymi frontami, dla dodatkowego powiększenia salonu oraz wprowadzenia zieleni zza okna. Zielona kuchnia z drewnem. W kuchni zachwyca zielony kolor zabudowy, połączony z drewnem, blatem imitującym marmur oraz srebrne uchwyty. Głównym założeniem było stworzenie wygodnej i funkcjonalnej kuchni, z miejscem do zjedzenia śniadania i wypicia kawy. Zrezygnowano z szafek wiszących na rzecz otwartej półki, mieszczącej dekoracyjne produkty codziennego użytku. Przestrzeń ta zyskała nowa podłogę z delikatnych bezowo-szarych płytek, które dla spójności zastosowano także w przedpokoju oraz w łazience. Pięknie komponują się z odnowiona drewniana podłoga. Bezowo-biała łazienka. W łazience zastosowano dwa rodzaje płytek, bezowe oraz białe, które wykończone zostały fioletowa fugę.
Blat pod umywalka to odzyskany fragment marmurowego blatu z kuchni. Założeniem były delikatne materiały, które nie przytłocza małej przestrzeni. Całości uroku dodają dodatki, w tym piękne plecione lustro nad umywalka. Przytulna sypialnia. Sypialnia w tym mieszkaniu wymagała najmniejszej ilości zmian. Wystarczyło kilka małych ingerencji w elektrykę, nowa podłoga i malowanie ścian. W ten sposób powstała przytulna przestrzeń do odpoczynku. Stworzona stonowana baza kolorystyczna będzie się mogła zmieniać i rozwijać o nowe elementy wraz z jej domownikami. Projekt Karina Roman, właścicielka studia projektowego P Art. www.wnętrzapart.pl. Stylizacja Lena Czaplińska. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu o 50-metrowym mieszkaniu w Warszawie, które zachwyca słońcem i kolorami. Mamy nadzieję, że zainspirowaliśmy Was do poszukiwania własnych, wyjątkowych przestrzeni, które odzwierciedlają Wasz styl życia. Pamiętajcie, że każdy detal ma znaczenie, a odpowiednie światło i barwy mogą odmienić każde wnętrze. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach!